W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zamek leżał w ruinie. osiemdziesiąt procent zamku zostało zniszczone. Do dzisiaj uchowały się jeszcze ślady w murach po, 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 po pociskach z tamtego okresu. Jednak nie ta historia mnie tu przyciąga, nie ta historia, słuchajcie, która jest teraz przedstawiana. Historia osób, którzy opowiadają o dziwnych zdarzeniach na zamku. Jest coraz, yy, ich coraz więcej i to ktoś powie, jakie zdarzenia. No, z zakresu parapsychologii, yy, rzeczy, które są niewytłumaczalne. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, gdy zamek leżał w ruinie, kiedy Rosjanie tu weszli, na terenie miasta nie było praktycznie żadnych Polaków. Byli tu e, miejscowi, czyli Niemcy. Było paru, no jak niektórzy mówią, paru dziesięciu Polaków z obozu w Sztutowie, a cały teren, cały, wszyscy mieszkańcy, którzy tu byli, to była rdzenna miejsc, miejsc, no, znaczy mieszkańcy rdzenni, czyli Niemcy. I wtedy zaczęły się właśnie rosyjskie czystki, e, branie zemsty e, przez Rosjan na mieszkańcach Malborka, szczególnie kobietach, gwałty, mordy. Jednak w tym czasie rozgrywały się dziwne zdarzenia właśnie pod naszymi stopami, w podziemiach Malborka. Skrzynie, wywożenie skrzyń. No oczywiście złoto do, do dzisiaj jest e, żywa legenda o złocie malborskim, które znajduje się gdzieś jeszcze ukryte pod cukrownią albo pod zamkiem. Jednak z samego zamku, pod Nogatem na drugą stronę, znajdowało się kilka przejść. I one nie wiadomo, czy te przejścia były wykonane w średniowieczu, czy w późniejszych okresach, czy te przejścia zrobili Niemcy, żeby mieć w razie obrony możliwość opuszczania zamku. I tutaj trafiłem na fajną taką historię. Opowiadał ją człowiek, yy, jego ojciec z obozu Stutthof był przewieziony tu yy, do budowy umocnień w Malborku yy, przed zbliżającą się armią rosyjską. Yy, Do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w zasadzie gdzieś tu na tym terenie on pracował. Zawsze opowiadał o pracy pod ziemią, że pracowali w podziemiach cukrowni, że pracowali w podziemiach zamku, że budowali chodniki między poszczególnymi budynkami Malborku. Jednak to dokładnie nie wie, czy to był grudzień, czy to był listopad czterdziestego czwartego roku. Jego ojca stąd ewakuowano właśnie na Dolny Śląsk, gdzieś w okolice Wałbrzycha do kopalni. I historia, którą on mi opowiedział, zazębia się w zasadzie z historiami, które już niejednokrotnie wam przytaczałem. Historie, które wam opowiadałem. Pojemniki z jakimiś, z jakąś dziwną substancją, która Po połączeniu dawała jakieś niesamowite efekty. Ludzie przemieniali się, ludzie się zmieniali. No nie, opo- nie opowiem w co, co to był za płyn, jednak w Bartniku jest właśnie o tym mowa. I zastrzyki, które dostawali ci ludzie. I to jest, słuchajcie, nie mam powodów do tego, żeby temu człowiekowi, który opowiadał mi tą historię, nie wierzyć. No to jest człowiek, który żyje poza internetem, jest starszy jeszcze ode mnie i po prostu uważany jest za szaleńca tutaj przez e, mieszkańców Malborka, który opowiada właśnie niesamowite historie o istotach wychodzących z podziemi zamku, słuchajcie, zaraz po wojnie. To są opowieści jego ojca i później ten człowiek jako nastolatek, włócząc się, dorastając w zasadzie w ruinach Malborka do siedemdziesiątego piątego roku i później opowiada właśnie tę historię, że w momencie, kiedy ktoś wychodził z podziemi zamku, to były osoby już pokryte, tak jak on mówi, sierścią, w jakichś łachmanach, strasznie śmierdzący, byli przechwytywani przez żołnierzy rosyjskich, później już Służbę Bezpieczeństwa Polską i między innymi gdzieś tu w tym miejscu rozstrzeliwane te, te, te osoby były. Jednak miejsce, które wam pokazywałem właśnie tu, miało służyć do rozstrzeliwań e, między innymi przez Niemców, więźniów. W tysiąc przed samym oblężeniem już zamku, później kiedy już następowała kapitulacja, przyprowadzono grupę więźniów i tu ich rozstrzelano. No może świadczyć o tym układ pocisków tutaj w tej ścianie, słuchajcie, bo to jest dokładnie e, na wysokości. Podejdziemy bliżej człowieka, metr osiemdziesiąt, mniej więcej mojego wzrostu. I te pociski, które tutaj jeszcze tkwią w ścianach, są dokładnie na tej wysokości. Z tej strony, jak się odwrócimy, nie ma możliwości, żeby ktoś prowadził ogień z góry, bo pociski spadałyby pod kątem i inny kąt byłby nachylenia właśnie ostrzelanej tej ściany. Kilka pocisków śladów po szrapnelach, jednak kilka osób mi już to opowiadało. Jest to może szczegół, jest to może żaden fakt nieznaczący, jednak hmm, kilka razy, nawet służąc tu w Malborku w jednostce, słyszałem tą historię, że rozstrzeliwano tu właśnie więźniów i później po drugiej wojnie światowej Rosjanie dokładnie zrobili to z Niemcami, których łapano tu w ruinach. Do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku praktycznie totalna ruina. Zamek zaminowany, mieszkańcy nie wchodzili, szaber i totalna ruina, która tu się odbywała. Już kilkakrotnie wam wspominałem właśnie o tym, że cegły z zamku miały iść na odbudowę Warszawy, tak samo inne krzyżackie zamki, inne twierdze na tym terenie miały w ten sposób właśnie skończyć. Paradoksalnie marszałkowi Rokossowskiemu Polacy zawdzięczają to, że zamek, w jakiej formie dzisiaj widzimy, to jest właśnie zasługa Rosjanina, który nie wydał rozkazu, sprzeciwstawił się rozebraniu zamku do końca i wywieziono cegieł na odbudowę Warszawy. I od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Przez cztery czy pięć lat rosyjski smiersz, słuchajcie, tu na terenie zamku ma swoją kwaterę i cały czas monitorują to, co jest w podziemiach zamku, w podziemiach Malborka. Pokazywałem Wam już niejednokrotnie magazyny, które znajdują się przy drodze wylotowej na Elbląg i tam też znaleziono dużo skrzyń. Właśnie ja używam określenia skrzyń, w których nie było złota, w których nie było amunicji, tylko części maszyn, części y, jakichś dziwnych urządzeń. Dzisiaj mogę sobie tak y, mniemać, że to były właśnie urządzenia pochodzące z portu, który tutaj w Malborku jest. Nie każdy wie, że tutaj znajduje się port, z którego mini łodzie podwodne transportowano do Elbląga albo z Elbląga tu i właśnie transport rzeczny, którym tu przyszły te skrzynie, które złożono na terenie zamku, później na, podczas ewakuacji już w zasadzie oblężenia zamku z mostu starego kolejowego załadowano te skrzynie na e, kutry na Nugacie, które przez zaporę, to znaczy przez śluzę, dostały się na Wisłę i stamtąd do Gdańska. Jaki to był ważny, jaki niebezpieczny ładunek, że Niemcy poświęcili tyle istnień ludzkich, swoich doborowych żołnierzy, żeby te skrzynie opuściły właśnie ten teren. No i legendy, słuchajcie, które są związane z eugeniką tu na terenie miasta Malborka. Eugenika i od tysiąc dziewięćset w zasadzie trzydziestego ósmego, trzydziestego dziewiątego Lebensborn, który tu się znajdował. Dzisiaj znajduje tam się chyba dom dziecka albo jakiś sierociniec. Może tam dzisiaj podejdziemy. No i teren jednostki wojskowej. Niemcy, słuchajcie, tu mieli bardzo duże zaplecze. To były ich tereny, mogli robić sobie co im żywnie się tutaj podobało. Byli poza wszelką kontrolą i poza wszelkim, nie wiem, sposobem kontrolowania przez takie organizacje bojowe jak A K bądź inne, inne organizacje. Tu poza jakimiś szczątkowymi działaniami, słuchajcie, Gryfa Pomorskiego, na tym terenie nie działał praktycznie żaden wywiad. To, co działo się tutaj właśnie w zamku, jest owiane totalną i całkowitą tajemnicą. Jednak teraz powolutku wychodzi na jaw historia właśnie zakonu Najświętszej Marii Panny. Pokazywałem wam parę lat temu, jak wielki mistrz zakonny sobie właśnie tu przychodził w czarnej zbroi, wszedł sobie na zamek. Była wtedy właśnie ta ceremonia przekazania zamku właśnie przez stronę polską zakonowi Najświętszej Marii Panny. Wtedy flaga polska została opuszczona, na jakiś czas została wciągnięta na maszt flaga właśnie krzyżacka. I od tego momentu, słuchajcie, zaczyna się tu okultystyczna, taka ciężka historia związana właśnie z tajemnicami średniowiecznymi, z tajemnicami właśnie drugiej wojny światowej, które dzisiaj są całkowicie i skrupulatnie wypierane, zastępowane historią i bohaterstwem, męczeństwem rycerzy zakonnym, jak i bohaterstwem obrońców przed komunizmem, wielką falą, zarazą komunizmu z czterdziestego piątego roku. I teraz Kilka takich wzmianek powolutku właśnie się pokazuje. Okultyzm, satanizm, Lebensborn, yy, dziwne stwory, dziwne istoty w podziemiach właśnie Malborka. I co to ma wspólnego z Dolnym Śląskiem? A no właśnie, ten transport, który stąd wyjechał, no i więźniowie obozu Stutthof. Tak jak w Warszawie wam właśnie powiedziałem, ludzie starający się o odszkodowania za pracę przymusową na rzecz trzeciej Rzeszy w czasie drugiej wojny światowej, między innymi ludzie, którzy po drugiej wojnie światowej o, osiedlili się tu w Malborku, byli więźniowie obozu w Sztutowie. Opowiadają o ewakuacji obozu, obozu Stutthof poprzez Malbork. Dostawali się na teren Dolnego Śląska do obozu Gross-Rosen, tam pracowali w podziemnych jakichś kompleksach, kopalniach. No możemy przypuszczać, jakie, które to były kompleksy, no nigdzie nie trafiłem na, konkretnie na nazwę właśnie Riese, no bo to by było niemożliwe, ale trafiłem parę razy na nazwę Waldenburg, czyli Wałbrzych. Stąd transporty do Wałbrzycha i z Marienburga, znaczy z Marienburga do Waldenburga i z Waldenburga do Marienburga, czyli Malbork i Wałbrzych. Kilka razy na tam różnego rodzaju dokumenty trafiłem, zapisy w listach przewozowych, książeczkach wojskowych. I teraz Zbowid. To Wam podrzucam właśnie ten temat, abyście się zainteresowali właśnie dokumentacją zbowidowską. Nie wiem, czy jest możliwość dotarcia jeszcze do jakichkolwiek archiwów. Ludzie, którzy starali się właśnie o odszkodowania, tu byli mieszkańcy Malborka. Składali w Zbowidzie dokumenty, właśnie zaznaczając, wyznaczając w nich miejsca swojej pracy przymusowej, czyli Wałbrzych i okolice. Najdalej dokąd ja się dokopałem, to była właśnie Bad Charlottenbrunn, czyli Jedlina Zdrój, pracę w jakimś kompleksie górniczym i też trafiłem na opowieści, plus taki zapisek człowiek miał w książeczce właśnie swojej zbowidowskiej, że pracował na terenie miejscowości właśnie Jedlina Zdrój dla kompleksu, dla konsorcjum górniczego o nazwie Dora. I teraz to jest właśnie taka zagwozdka. Jeżeli weźmiemy te przedsiębiorstwo Dora, one nie miało nic wspólnego z, z, z takim przedsiębiorstwem, które nazywało się T O T. I teraz albo błąd po prostu w nazewnictwie, albo faktycznie kompleks Dora, który znajduje się daleko, daleko, daleko od Polski, yy, miało jakieś udziały właśnie poprzez organizację T O T przy budowie kompleksów na terenie Dolnego Śląska. I teraz to już jest totalny paradoks, słuchajcie, że więźniowie, którzy pracowali na Dolnym Śląsku, byli potem przywożeni tu do odbudowy, do rozminowywania w zasadzie Malborka. Później ci ludzie stawali się niewygodni dla rządu komunistycznego i byli wywożeni, słuchajcie, do kopalni uranu w Kowarach. I teraz właśnie to tak przeskakiwanie z tematu na temat. Ludzie, którzy pracowali w Kowarach, byli wywożeni później do pracy, słuchajcie, w Żarnowcu, w pierwszej elektrowni atomowej, która miała powstać na terenie Polski. Zwróćcie uwagę, jaka rozbieżność, a ci ludzie cały czas byli w niewoli. I teraz połączcie sobie właśnie te wątki. Kowary, kopalnia uranu, Grzmiąca, kopalnia uranu właśnie około Głuszycy, kompleks Riese, w którym miano przerabiać uran, który miał być po, paradoksalnie po drugiej wojnie światowej przez rząd Gierka, przez komunistów, wykorzystywany do pierwszej bomby atomowej polskiej. Zwróćcie uwagę, jak to jest wszystko pomieszane, jak to jest wszystko w jakim jednym wielkim tyglu i teraz wyciągnąć z tego jakieś ziarno prawdy. Też swój udział w tym ma właśnie i Malbork, do tego słuchajcie, wszystkie zamki, w zasadzie na Dolnym Śląsku, no dla mnie najbardziej takim, takim tajemniczym, no nie jest tam Czocha, tylko zamki, na, przy których ja się wychowywałem, między innymi zamek Grodno, czyli tak zwana Góra Chojna, ta co się znajduje w niej wnętrzu, to co się znajduje na dnie Jeziora Bystrzyckiego. No Niemcy tam prowadzili niby testy nad nowym napędem do torped, bądź jakichś nowych silników, niektórzy mówią nawet, że tam miała być stonoga testowana. I teraz te wszystkie punkty porozrzucane, słuchajcie, po całej Polsce pokazują obraz i ogrom kompleksu Riese. Ja używam właśnie tego, że Riese to nie były tylko tamte małe poszczególne miejscowości, które my znamy. Jeżeli to się nazywało Olbrzym, to musiało mieć olbrzymi zasięg. Nie tylko trzy sztolnie, nie tylko trzy kopalnie, tylko cały projekt, jeżeli go weźmiemy pod uwagę, mógł właśnie być na terenie całego naszego kraju.